Wam tu The Maze Runner i w tym odcinku, jak sama nazwa mówi, unpacking. Są to dwie paczki. Jedna jest y, z kupi kupiona z tym ogierem Quarter Horse, a druga z wymiany z Buzdyganem, z Kamilą, czyli z Desert Cirque Schleich. A pierw otworzymy sobie tą. Bierzemy scyzoryk, oh yeah, i rozcinamy. A więc w środku było drugie pudełeczko. O, i je teraz trzeba otworzyć. W środku kolejne pudełeczko, a w nim paczka znowu z toną ym, tego, taśmy. To trzeba ją otworzyć. W środku kolejna taśma. I wreszcie nasz koń. Jak widać, jest to właśnie ogier Quarter Horse maści gnianej. No, przyznam, jest bardziej brązowy niż myślałam, bo na zdjęciu promocyjnym wydawał się taki dość czerwony, ale czerwony nie jest. Jest to maść tak zwana, y, jak to było? Y, blood, blood by. O właśnie, krwista, krwisty gniady. I tak, no co ja tutaj widzę? Niedomalowaną grzywkę na pewno. Mm, także będę musiała ją domalować troszeczkę. No wyjechane tutaj aerografem. Tutaj widzicie, jest niedomalowane. To ją domaluję. Jeszcze nie wiem, jak ogierka nazwę. Ale jest naprawdę bardzo ładny. Tak. No to teraz druga paczka. A więc tak, wyciągamy. I Jesus Christ. Jest tutaj pierdyliard różnych kantarków. Znaczy tych yy, halterków. I na, widzę, że tutaj na, no, na kim były robione. To jest bardzo, bardzo fajnie, dziękuję, bo wtedy tak, wiesz, dobierałam cały czas i nie mogłam dobrać. Dalej mamy kasę za Black Sabbatha. Liścik. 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 Dobra, pierwszy sobie przeczytam. To chyba mogę przeczytać. Witaj strzałko, przesyłam Black Sabbatha oraz Kirkę na kustomizację. Znajduje się tu również zapłata, kilka kantarów oraz alfa, która jest dla Ciebie. Wow, okej, dziękuję. Hmm. Z tego co wiem, chyba masz tego źrebaka. No ale ładnych customów nigdy za wiele. A no i bym zapomniała. Są tu jeszcze dwa wzorniki, jakie odmiany mają mieć te konie. No i jeszcze list. Z Twoich usług skorzystam jeszcze nie raz, no to na pewno. W przeciągu tego roku wyślę Ci jeszcze przynajmniej trzy konie, które są w złym stanie. Oczywiście odpowiednio zapłacę. No i co tu dalej? Niedługo wakacje. No i kurde ten. Desetry Syrchy Szlejch, Walmega, Szczotka, Buzdygan i tak dalej. Konik Der, Konica, Apple, Jaszczurka, Love, Tristan i jabłko. Jabłko!
Tutaj mamy Black Sabbatha do kustomizacji. Dalej mamy źrebaczka andaluzyjskiego. Tak, mam go, no ale przemaluję. Mam już koncepcję w sumie na maść. Oraz klacz Pinto, którą przemaluję na buano. Są tutaj także wzorniki, które otworzę. Wo, Kirka. Maść buana. Widzę, że pokolorowałaś. Dobra. A więc na pewno cztery skarpetki oraz takie dwie odmianki tutaj na chrapkach oraz na pysku. Oczywiście uszy będą jeszcze przyciemniane, oczy też i pysk także. Ładnie wycieniowany tak w ogóle. Yy, gwiazdka, łezka i chrapka. <laughs> Dobra, dalej Black Sabbath, czyli kruczokary. Yy, dobra, nieważne. No to dwie odmianki tylko na tyle i gwiazdkę rąb. Tu już mi się nie chciało malować. Rozumiem. Okej, no to na pewno się tym zajmę. Yy, na pewno, na pewno. Yy, dziękuję bardzo za źrebaczka. Nie spodziewałam się takiego prezenciku. Oraz dziękuję bardzo za kantarki. Na pewno się przydadzą. Jeden y, potem założę na mojego koterka nowego. No i nie wiem, ile czasu mi zajmie malowanie tych tutaj rzeczy. Pewnie no, niedługo będzie weekend majowy. Chociaż powinnam się dorobić, wyrobić do tego czasu. No, no to, to by było na tule, na tule, na tule, tak, na tule, na tule, na ścianę, na dupę. <laughs> No, yy, no to w takim razie lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a ja jeszcze raz dziękuję i pa pa.